Hej, hej, witam serdecznie. Chciałbym Państwu przedstawić nagrzewnicę gazową z termostatem. Tutaj mamy takie parametry. 230 V, 50 Hz, moc 25 000 W, czyli 25 kW. Przepływ powietrza 520 m3 na godzinę, moc wentylatora 30 W. PM NAG 25 GLN. Tu jest przełącznik, czyli środek nie, na środku jest niewłączone, w górę jak się włączy, to działa sam wentylator. Jeżeli przełączymy do dołu, włącza nam się termostat. Termostat działa w taki sposób, że po prawej stronie jest temperatura otoczenia. Zaraz sprawdzimy, ja włączę to do prądu. A po lewej stronie temperaturę, którą ustawiamy, czyli taka zadana temperatura poprzez pokręcenie tego pokrętła. Nam temperatura, możemy ją ustawić wyższą lub niższą i termostat wyłączy nam urządzenie lub włączy ponownie. Z tej strony jest wentylator z taką plastikową, akurat w tym modelu, osłonką. Z drugiej strony, jak widać, nie ma żadnych przełączników, włączników. Tu jest taka plastikowa rączka. Rura jest o średnicy około 20 cm. Długość rury to jest około 40 cm. A średnica, czyli stąd dotąd, to jak widzicie moją rękę, to jest około 20 cm. W środku Palnik tak wygląda. Malutki palnik, można bardzo fajnie ustawić sobie bardzo mały płomień. No i wentylator sobie wydmuchuje powietrze i oddaje energię cieplną do otoczenia. Tutaj dodatkowo jest taka osłonka zanitowana z góry, żeby nie można było tego odkręcać, albo żeby tam dziecko ręki nie włożyło, żeby się nie poparzyć, bo wysoka temperatura tam występuje. W komplecie oczywiście dostałem przewód ciśnieniowy, to znaczy to jest przewód gazowy, który ma złączki zakręcane w lewą stronę. No i wiadomo, reduktor ciśnienia. Reduktor ciśnienia, który już jest zamontowany tutaj na butli. Jeżeli by ktoś był ciekawy, to od razu parametry reduktora ciśnienia pokazuję. Niech sobie odczyta. Bardzo solidna tutaj wtyczka, jak widać gruby przewód. Zaraz to włączymy do prądu. Po podłączeniu sprzętu do prądu zapala nam się informacja temperatury otoczenia, czyli jest 9 stopni. 9 stopni na plusie. A zadana temperatura jeszcze jest nieustawiona. Przełączamy, powiedzmy, przełącznik tutaj. Mamy dwa poziomy, dwie pozycje. Przełączamy do góry. Co nam się stanie? Załącza nam się wentylator i urządzenie działa jako po prostu wentylator sam. Może robić cyrkulację powietrza w otoczeniu, czyli powiedzmy z sufitu ściągnąć powietrze, które jest ciepłe niżej, tak? No i teraz tak, kiedy przełączymy przełącznik do dołu, załącza nam się, znaczy ja tu przekręciłem teraz termostat zadaną temperaturą, jest 7 na plusie. Kiedy go przełączę, przekręcę go w prawo, temperatura nam rośnie. Odkręcimy na butli gaz, a gaz już jest odkręcony, dobra? Gaz jest odkręcony, teoretycznie urządzenie działa samo. Wystarczy tylko gaz odkręcić i przełączyć przełącznik ten na dole i już nam urządzenie funkcjonuje prawidłowo samo. I teraz Jeżeli ustawimy zadaną temperaturę 10 stopni, a jest 9, no to on musi się włączyć, tak? No to ja tutaj przekręcam i mam 10 stopni ustawione. Włączył się wentylator, no i zapalił się płomień. Zapalił się płomień i nam się tutaj pięknie, że tak powiem, grzeje. Zmniejszę to trochę na butli, żeby pokazać, jaki ten płomień może być nawet. Taki malutki płomień może być i on tutaj daje nam fajne ciepło. A można nawet ustawić bardzo znikomy ten płomień i po prostu bardzo powolutku podgrzewać, tak? Czyli takie lekkie ciepło powietrze sobie wylatuje tutaj. No i jak widać, urządzenie nam się nie wyłącza. Temperatura zadana to jest 10 stopni, a 10 jest 9 w tej chwili jest w otoczeniu. No ale ja tutaj w tej chwili ustawiłem mocniejszy płomień, żeby pokazać. O, już temperatura wzrosła w pomieszczeniu na 10 i urządzenie samo za chwileczkę się powinno wyłączyć. Zaraz zobaczymy, jak się wyłączy. To znaczy pewnie jak będzie już 11 w pomieszczeniu, no to się wtedy wyłączy samo. Moment, trzeba zaczekać. Jeszcze chwileczkę i termostat zadziała. I oczywiście jak temperatura spadnie otoczenia, to wiadomo, że grzejnik się sam włączy. Ale mam bardzo słabą baterię. Ciekawe, czy starczy mi prądu, żeby wam to pokazać.
Z tej strony jest czujnik. O, i już temperatura wzrosła na tyle, że czujnik po prostu wyłączył gaz. I płomień zgasł oczywiście. Jeszcze chwilę tylko wentylator działa, też się sam wyłączy. O, już się sam wyłączył. No i włączy się ponownie, jak temperatura spadnie do 9 stopni. Czyli poniżej 1 stopnia to on już się załączy. Jak widzimy, jest w tej chwili 11 otoczenia, a zadana jest 10. Załóżmy, że włączamy na 11 zadaną albo na 12 i powinien sam się włączyć. Wentylator się włączył i zaraz się sam odpali. Proszę bardzo, odpalił się sam. Przez jakiś czas jeszcze zapalniczka tam pstryka, ale ona się za chwilę wyłączy sama. O, już się wyłączyła i znowuż grzeje. Coraz wyżej. Bardzo fajna sprawa. Nie trzeba wcale obsługiwać tego sprzętu. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.